A jak tam wejść?
Dzień dobry, dzień dobry, drodzy widzowie. Dzisiaj taki szybki odcinek, bo ostatnio wspominałem o takim pewnym zamku i takiej nieruchomości dosyć ciekawej, więc pomyślałem sobie, że nagram taki szybki odcinek właśnie z taką ofertą, która tutaj jest dostępna w Centro Brokers. Sama mi się ta oferta i ten zamek spodobał, więc postanowiłem, że nagram Wam tutaj szybko. Przyjechałem sobie z rodzinką zresztą też. No i co? Chciałem Wam tutaj pokazać. Zobaczcie, jest taki zamek z widokiem na góry i jest tutaj bardzo dużo łódek. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, jest 12, 12 łódek, wraków co prawda. I niektóre są na tyle duże, że spokojnie by można było właśnie zrobić z nich jakiś pokoik taki, nie? Wywalić te wszystkie śmieci. No i zrobić to takiego, wiecie, a la kampera, stojącą łódkę. Zostawić jak gdyby to, że ona brzydko wygląda, ale same wnętrze by można było jakoś tam wystroić, wiecie, o co chodzi. Ta oczywiście jest słaba, ale zobaczcie tutaj. Ta łódka jest ogromna. Tutaj przybliżę Wam. Ona jest, no nie wiem, ile ona ma, gdzieś z 50 stóp może mieć nawet. Wystarczyłoby ją wyprostować. Kadłub jest w całkiem dobrym stanie. No i podejrzewam, że tamtej przestrzeni metrażowej jest naprawdę dużo. No tak samo dużo jest tutaj ogólnie roboty na tej działce, bo to nie jest taka działka, że sobie kupujemy i jest fajnie, ale jest spory potencjał, więc pomyślałem sobie, że no ktoś z bujną wyobraźnią na pewno mógłby tutaj zrobić dużo. No i nie tylko z bujną wyobraźnią, ale też z dużym budżetem, bo tutaj na pewno trzeba mieć jeszcze dodatkowo. Tutaj jest zakluczone, więc nie będziemy wchodzić, ale pokażę Wam, jak wygląda środek. Tutaj jest też generalny remont do zrobienia, ale jest jakiś barek. Tutaj jest dosyć spora przestrzeń. Jakieś tam okienka. No i jest jeszcze druga część z taką kopułą, niestety to jest zamknięte, bo te drzwi są zamknięte dzisiaj. Ale jest kopuła z nowymi oknami, tam też jest full remont do zrobienia. I jeszcze ta wieżyczka, na którą można wejść. I z tej wieżyczki jest widok na morze. No więc to jest całkiem niezły temat. No z minusów to jest to, że tutaj mamy taką drogę, ale to jest też plus, bo jest asfaltowy dojazd. A to nie jest taka super główna droga, taka boczna droga do Gandii. No i też jest trakcja kolejowa, ale ta trakcja to jest tylko taka podmiejska trakcja, więc wiecie, tutaj jeżdżą pociągi co 40 minut, dajmy na to, a w nocy w ogóle nie jeżdżą po 22. Więc spać można normalnie, tak to wygląda z tej perspektywy. Działka też przynależy, jak widzicie, do rzeki, więc z tej perspektywy można by było sobie łowić nawet ryby.
Jeżeli tutaj jakieś są. Chyba są. Z tego, co coś wspominał Darek. O, pokażę Wam jeszcze tą kopułę, bo tutaj mamy przez okno możemy coś zobaczyć. Tak to właśnie wygląda. I tu jest taka super kopuła. No i z tego też można zrobić tutaj niezły pokoik. No dobra, tak to wygląda. Tu jeszcze jest jedno pomieszczenie z jakąś toaletą, a też Wam pokażę na szybko, żebyście mieli od razu pełny obraz, jak ta nieruchomość wygląda. Tutaj można by pewnie przez ścianę się przebić do tego głównego pomieszczenia i mieć normalnie tutaj toaletę zrobioną, bo tutaj jest takie dziwne trochę te wyjście boczne. Przejdziemy się naokoło tutaj jeszcze. Coś ciekawostek. Tutaj można by sobie zrobić jakiś taras fajny, bo jest na słonecznej stronie. Tutaj mamy jakieś fundamenty, na które by można było pewnie położyć jakiś kontener albo coś takiego nietrwałego z ziemią, żeby było legalne, no bo oczywiste jest to, że to nie jest działka budowlana, w końcu cena sama świadczy o sobie. To pewnie było postawione przed 2015, kiedy na takich działkach rustykalnych można było stawiać sobie co się chciało, a później można było to jeszcze jakoś tam zalegalizować. No i właśnie ta budowa jest zalegalizowana. No i na tych rozmiarach można tutaj sobie remontować to i robić różne rzeczy z tym, ale cała reszta terenu, która jest całkiem też spora, chyba ma 2000 czy 3000 metrów kwadratowych, jeszcze nie wiem, wrzucę Wam tutaj. No na niej nie można nic budować, ale takie rzeczy niezwiązane z ziemią, jak te łódki, które mają też świetny potencjał, tak jak Wam mówiłem tutaj, na przykład ta łódka to jest genialna. I kilka innych, no mają potencjał, żeby zrobić sobie tutaj coś w stylu kampera takiego, nie? Niezależne takie małe pokoiki albo coś w tym stylu. Nie wiem, czy miałoby to jakiś tam potencjał inwestycyjny, no ale pomysł jest całkiem niezły. O, a tak właśnie jeżdżą pociągi co 40 minut jakoś, 3:30, no zależy, może w jedną 40 i drugi może co 20. Różnie to bywa, ale jak widzieliście, krótkie to są pociągi. Ten hałas nie jest jakiś tam super duży. No i po 20 już nie jeżdżą. Dobra. No niestety w niektórych łódkach jest tragedia. Jak możecie zobaczyć, grozi rozwaleniem i zawaleniem. O, tu sobie przejdę jakoś. No i no ta się chyba do niczego nie nadaje, bo tutaj to się może oderwać, ale można z niektórych jeszcze by było coś zrobić. Ciekawa to jest koncepcja, ten zameczek. Teren jest duży, połączenie jest niezłe. Wyremontować sobie taki zameczek plus te łódki. No trzeba by było mieć jeszcze jakieś dobre 100-200 tysięcy euro na te remonty.
Jakby ktoś chciał podejść do tego tak fachowo. Bo sama działka tutaj, ta cena, to jest około 100 tysięcy euro. Z tego co pamiętam od Darka, jak opowiadał ostatnio. No i chciałem Wam po prostu to pokazać. Wygląda to tak. Ten zameczek, łódeczki, jeszcze raz kawał terenu. Nawet jest główna brama, taka całkiem fajna, w stylu też takiego zamku, fortecy. No i tak to wyglądało. To był dzisiaj taki krótki odcinek i chciałem Wam to po prostu tutaj przekazać. Jako bardziej ciekawostka. To nie jest oczywiście żadne tam reklamowanie, ale bardziej właśnie na zasadzie takiej ciekawostki, bo coraz więcej widać, że ludzie myślą o takiej koncepcji kupna taniej ziemi rolnej w Hiszpanii, za granicą czy w Portugalii, takie podróżowanie i inni tam youtuberzy, no i coś tam sobie po prostu podziałanie na takiej działce, żeby się jakoś tam zabezpieczyć albo mieć po prostu coś ciekawego do roboty w pięknym hiszpańskim słońcu. Tak to wyglądało. Ja się z Wami żegnam na dzisiaj i do następnego. Hej!